Chcemy Was bardzo serdecznie powitać. Cieszymy się bardzo, że przybyłyście tę drogę do Katowic. Ja nazywam się Sylwia Filimon, ja zajmuję się JYSK komunikacją, P R-em. Towarzyszy mi Klaudia. Jest z nami też dwójka naszych specjalnych gości, Rafał i Agata. To są kierownicy naszych sklepów. Oni są tutaj dla Was i żeby też służyć informacją i doradzać, ale o tym jeszcze powiemy za chwilkę. Jest z nami też nasza specjalna gościni, Asia.
Cześć, dzień dobry.
Obiecałam jej, że powiem, że to pani doktor Joanna. <laughs>
Jestem doktorem, zajmuję się architekturą i wzornictwem przemysłowym. Specjalizuję się w projektowaniu dla snu i dzisiaj wam też o tym śnie e, opowiem od bardzo różnych stron.
Firma JYSK tak naprawdę wyrosła na produktach sypialnianych. Dla nas sypialnia, produkty w sypialni są bardzo ważne. Tak naprawdę właściciel firmy, Lars Larsen, zaczął sprzedaż od kołder i poduszek z puchu i pierza gęsiego. Nie? Mamy czternaście milionów klientów mniej więcej w ciągu roku. Nie? I tak jakbyście sobie na przykład teraz pomyślały, ile poduszek mogliśmy sprzedać w ciągu roku?
Jest pięć, jest osiem, jest dziesięć.
Co dwieście milionów? Już pojechałaś, Agnieszka. <laughs> trzy miliony trzydzieści siedem tysięcy sześćset sześćdziesiąt pięć.
Gdybyśmy mieli powiedzieć, czemu sen jest ważny, to przede wszystkim po oddychaniu jest to druga czynność, którą musimy robić, żeby funkcjonować. W momencie, kiedy się rodzimy, to bierzemy oddech, a propos dzieci, i mniej więcej chwilę później zasypiamy i w tym momencie pierwszych dwóch lat życia przesypiamy ponad osiemnaście godzin na dobę. Jakby spojrzeć na wykres, to ta średnia długość snu będzie nam spadać. Ile godzin na dobę, szanowne panie, powinniśmy spać?
Ja też jestem za dwanaście.
Dobra, czy jesteśmy między osiem a dwanaście? Czy kto da więcej? Do tego wszystkiego dochodzi kwestia tego, no, że obcujemy na co dzień w świecie pełnym ekranów, szanowne panie, i gapimy się w nie bez przerwy i tryb tam zmniejsz saturację ekranu, to jest chwyt marketingowy, możecie mieć każdą, bo on i tak emituje światło niebieskie. I żeby móc zdrowo zasnąć na godzinę przed snem, powinniśmy te ekrany odłożyć. Dobrze by było, żebyśmy się wszyscy wyciszali, żebyśmy i zmieniali natężenie muzyki i właśnie mieli słabsze światło. Tak jak mamy te wszystkie rytuały poranne, znaczy staramy się mieć jakieś, to tak fajnie by było, żebyśmy też mieli rytuały wieczorne.